Oczywiście nikt tu nie spotuje. Nikt nie powie, kto gdzie jest. Ja mam się domyślić jak zwykle. Okej. O! Bum! O. Nie! Dobra. Kleję go. Oj, oj. No przykro mi, kolego, ale... <laughs> Oj, oj, o, o. O, o. Bum! Drodzy Państwo, nie wiem jak wy, ale gdy ja mam zamiar grać tym czołgiem, a także tym, ciarki mnie po prostu po plecach przechodzą. Dlaczego? Myślę, że każdy, kto grał przeciwko tym czołgiem lub tymi czołgami, dobrze wie, o co mi chodzi. Dlaczego? Ponieważ otrzymujemy dwie pancerne bestie. Pancerne dosłownie bestie. Z działem, które przebija wszystko, prawie wszystko, i z Panterą, która na swoim BR przebija dosłownie wszystko, gdy się dobrze wceluje. Oraz także one-shotuje. Mamy także ogromny pancerz, gdy się skątujemy, bo jak się tak skątujemy, to wynosi prawie nawet 180 mm, a tak to wynosi tylko 100 mm. Tutaj pancerz wynosi 120 mm, tam to jak zrobimy jeszcze tak, to może nawet 200 wyjeść. Obydwa pojazdy są mocne. Pantera jest trochę, no, szybsza. Mi się nią o wiele lepiej mi się gra Panterą niż takim Tygrysem, chociaż Tygrys też potrafi być bardzo zabawny. Zabawny w grze. Tak samo jak Pantera, nawet nieraz bardziej. Ponieważ dla mnie przynajmniej kille na Tygrysie są trochę bardziej satysfakcjonujące niż na Panterze, ponieważ czuje się tą aż 88, która po prostu rozrywa załogantów wroga, którzy znajdują się w środku. A więc tak. Dochodzimy do testu jakości, że tak powiem. Mamy tutaj, mamy na Panterze trzy rodzaje pocisków. Oczywiście HEK, z którego nikt nie korzysta. Mamy zwykły taki przeciwpancerny, którego maksymalnie może z 10 metrów 192 pancerza przebić. Też podkalibrowy, który przebije 228, ale żeby osiągnąć ten sam efekt co ten tutaj pocisk, to trzeba z niego strzelić chyba 15 razy w to samo miejsce. Dobra. Przechodzimy do następnego. Oczywiście obydwie maszyny są zmaksowane. Tutaj już mamy o wiele lepszy wybór pocisków. Bo oprócz HEK mamy aż pięć rodzajów.
Ja głównie będę używać tego tutaj PGZR 39 oraz jednego czy też dwóch hitów przeciwko celom typu ASU-57, żeby je po prostu zone-shotować, ale też przy okazji, jak się trafi jakiś Hellcat, to żeby przebić. Spod kalibrowego raczej nie będę brać, jeszcze sobie wezmę na szturma jest Twin, ale to już raczej poza nagrywaniem. Raczej poza nagrywaniem. Taki mój jeszcze komentarz. Nie wiem jak wy, ale myślę, że ja zrobię dzisiaj, dzięki tym dwóm pojazdom zrobię całą gwiazdkę, bo nie zacząłem ani jednej. Także nie przedłużajmy, nie przedłużając już w żaden tutaj sposób, przejdźmy do odcinka i miejmy nadzieję, że nie spotkamy się z jakąś tam, że nasza niemiecka fabryka produkująca jakieś 50 czołgów, 50 czołgów Tygrys nie spotka nie jakiegoś T-34 z radzieckiego zakładu, który produkuje już ich też w ciągu miesiąca około setkę czy nawet dwie setki. Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy w bitwie numer 1. W mapie Europejska Prowincja. Jeżeli chodzi o moje przeczucia do tej bitwy, myślę, że będzie całkiem spoko. Dopiero tak myślę. I no. Lecimy sobie, bo to jest trochę jednak mimo wszystko daleko. Wszystko jednak bardzo daleko to jest. Także no. Dobrze, dojechaliśmy. Trochę się zapomniałem z cięciem. Mamy tam jakiś czołg. Nie wiem, co to jest. Ale to chyba już nie żyje. Tam też coś mamy. Skupimy się raczej na tym. Co też? Dobra, zniszczony. Zaptyrowało nas przy okazji. O czym zapomniałem wspomnieć jak zwykle. Dostajemy. Jesteśmy pod ostrzałem. I to nie jest fajne. Tak trochę. I troszeczkę nie jest fajne. To już teraz trzeba co innego kombinować, bo Zostaliśmy rozgromieni. Dobra, spróbuję sobie pojechać tędy. No, też obrywa Tiger H1. Nie mam żadnego pojęcia skąd. To jest z drugiego końca mapy ze stanął jakiś amerykański czołg i napierdziela jak cholera. H1. Git. To Teciak był? Już mi się nie chce wierzyć. No, Teciak. Ty. Spodziewałem się akurat Teciaka. O ja. Gorzej tych bomb nie mogło być. Gorzej się chyba nie dało. Po prostu na opak jeździliśmy. O. O. O yes. O ja. Trzeba wykorzystać teren. Dobra, wykorzystany. Tak nie fajnie. Się Pershinga. Z tamtej strony. Tamtej. Po mojej prawej. Ktoś tu pruje, cholera. Pytałem, czy to we mnie. I obok mnie to pociski przelatują. Tylko, no tak, to we mnie. Nie jestem w stanie ocenić dokładnego położenia. Skąd te pociski do mnie nadlatują? Znaczy, wiem, że coś stamtąd. O, dobra, już wiem. Pod tym drzewem. No, i 18. Aż mi takie lusy skoczyły. Cholery. No już nie ma bomb. No właśnie, on nie ma bomb. 1, 0 i mogę przeładować w spokoju. Kto tu puścił smoka? Pytam. Pershing z prawej pluje. Mam to na Pershinga? Nawet go nie widzę, ale dobra. W tym. Opa! Ha, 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 ha. Easy. I kiwę. To czołg spisuje się świetnie.
Jak na razie. A, tam jest chiński M18 też. A muszę pomóc temu mojemu koledze z drużyny. W powietrzu. Tylko przegrywamy tak, tylko patrząc pod tabem. To nie może być M18, którego zniszczyłem. To musi być gdzieś stamtąd. Albo i nie. Cholera, skąd? A z prawej? Nie, nie z prawej, nie może być z prawej. Jak z prawej? Jak gąskę do cholery dostałem. No, go, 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 go. 26 tu gdzieś pluje. O nie, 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 dobra. <laughs> Nie dałem się, gdzie ten Pershing stoi.
Musimy kontratakować.
To się nie dałem tak prędko po tym Pershingu.
Sprawdzić mapę.
No gdzieś tam siedzi. No, dość szybko nas rozgromili. Ostatni tygrys, bo jestem literami ostatnim tygrysem. Dalej daje jakąś radę. Cholery jasnej, co tu pluje?
Albo ktoś gra na cheatach, albo to są po prostu random shoty, które poleciały. To też niezła kampania. Bitwa przegrana, ale wynik mi się podoba mój, osobisty.
Tym razem wróg był silniejszy.
4 do 0.
Wycofać się.
A my przeskoczymy sobie natychmiast do drugiej bitwy, żeby nie osiągać. Dobrze, proszę Państwa, jest druga bitwa. Mapa najlepsza, jaka się mogła trafić chyba, to jest. Tylko zapakuję sobie 19 pocisków. I oczywiście dalej je mam składowane tam, gdzie nie chcę. No jeden pocisk załadował, to i tak tutaj bym miał zawaloną stronę jedną. Ale dobrze, plan jest taki, że ja nie będę zajmować punktu A, tylko od razu się przyjadę gdzieś skampić się gdzieś tutaj. Moje opuszczenie działa powinno dać radę sprostać temu wyzwaniu, dać pakiet losy. To klimę wyłączyłem teraz. Ej. <clears throat> Ale wątpię, czy zdążę. To jest 5 razy, jakieś 6 na 6. Już wiem, kto ma rage quita teraz. Będzie, no jest rage quit. <laughs> Na B siedzi SDKFZ. No i dobrze, no i dobrze, niech se tam siedzi. No i pewnie EBR wjechał. Jakiś ST81. No, puszczę smoka dla zmylenia przeciwnika. No, EBR, wiedziałem. Mechanik, jeszcze Polak, patrz. <laughs> Jak raz w DayZ grałem, to biłem na takim serwerze się, na forum, na Discordzie takiego serwera się zapytałem o błąd. Jak gracze zobaczyli tam po polsku napisy, to od razu nie pomoc, to o, Polak, Polak gra w DayZ, witam cię. Nikt mi ostatecznie nie pomógł, musiałem to sam wyszukać, bo dostali takiego ADHD, że nie dało się z nimi gadać. Jeden próbował, ale sobie też darował. Ale on, znaczy no, on nie darował, ale nie wiedział. O, nie wiedział mi pomóc.
Oczywiście nikt mi nie spotuje. Nikt nie powie, kto gdzie jest. Ja mam się domyśleć, jak zwykle. Dobra, pięknie. Ale... Ludzie! Jeszcze z tego raz ze smoka puszczę z tej strony. Ponieważ nie mam najmniejszej ochoty dostać z tamtej górki. Z tamtej strony mogę dostać, ale nie z tamtej górki. Akurat nie stamtąd. Kto tą dziurę wymyślił? Kierowca dowódca, świetnie. Okej. O! Pięknie. Ja skądś dostaję, nie? A stamtąd. Jezu! Jezu! Co się dzieje, halo? Jezu, z trzech stron dostawałem, nie? Dzięki za stanie z tyłu, Karmaniku kochany. Taki on? On gdzieś tutaj siedzi. Dobra, ale bierzemy panterę, nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać. Też muszę sobie zaraz podwójne użycie odpalić, bo on gdzieś do mnie pruł, chyba stamtąd. Czekajcie, on zginął? Lifabek. Tak, dobra, on zginął. Tam jeszcze się sypią strzały z lewej strony. Czy muszę odwrócić na tą stronę? Gdzieś tam, cholera. Czy tam pantera siedzi? Dobra, zniszczony. Dobra, nie, to nic nie jest. Szybki smoke, taktyczny smoke. Dobra, był, widziałem coś. It, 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 to, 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 tam coś siedzi. Tam coś do cholery siedzi. Będzie jakie to miało opuszczenie ciała? Też minus 8, takie same jak tygrys, dobra.
O, oczywiście punktu A nikt kompletnie nie broni, wszyscy go mają gdzieś. Jedna osoba, no pewnie wejdzie tu i zdechnie, bo już tutaj pewnie jest cała drużyna siedzi. To się rusza. To się nie rusza, to tam mogę arty. Nie, może trafi, może nie. Jak nie trafi, to już pali z tym. A go, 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 go. Byle mnie tutaj nic cholera nie zdjęło. Wydaje się czysto prawa strona, przynajmniej częściowo na pierwszy rzut oka. Dobra, jest coś, jest coś, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Oczywiście, że nie widzi. BUM! Oh, yeah. Oko za oko? Nie. To jest, oko za oko jest irytujące, ale też zarąbiste. Nie! Dobra. <laughs> Patrzcie na niego. Oj, oj. No przykro mi, kolego, ale... <laughs> Oj, oj, o, o. O, o. Bum! <laughs> Bum! Jezu, jakie to jest piękne. Jakie to jest piękne. Gdzie się napieprzasz, halo? Fajny ma gość kamuflaż, wiecie? Naprawdę bardzo fajny. Szkoda, że nie wygramy raczej. Nie, proszę, nie podpal mnie. Nie podpalaj. Wszystko, tylko mnie nie podpalaj. Jeszcze nie bomby na mnie nie rzucaj. To już będzie w ogóle super. Tam mi gość, tam mi z Steamu oznaczył kolega. Coś tam stoi jednak. Coś dalej trochę stoi. Coś stoi tam. AT4. Czekajcie, bo ja go nie widzę do cholery. 2S jest i bum! O. Do lasku, do lasku, do lasku. Cholera, 7 kili mam, no. U nas wychodzą po jednym, bo rage quita mają. Dobra. Dobra, nie spotnął mnie samolot. Tym razem nie. Co to jest? To jest Japończyk, już po Japończyku. Aż mu się ryż z miseczki wysypał.
No, w końcu wyjdzie. Ktokolwiek kogo zabije. Bo mnie wychodzą na potęgę jak zwykle. No, a oni trzymają do końca. Muszę trochę cofnąć. Coś jest z prawej objeżdża, albo próbuje nas objechać z prawej strony. Bum! O, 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 o. Kontuj. Coś tu strzeliło. Chociaż nie wiem, czy to był mój, czy nie. Ale to wygląda na jakby się tu HITFS rozbił. Papa? <laughs> Totalny mi. Ty, ja mam 10 kili. Ja chcę to mógł zwrócić. Oczywiście mi nigdy nie starczy. Dobra. Próbuję sobie przejąć strefę. No ej, poprzej. A, żem sobie przejął. 20 sekund, nie? To może akurat. A, oczywiście, że. Coś może nie trafi, nie? Bo jak on drugi raz nie trafi we mnie, to się naprawię. O 1800 punktów. O 1890 punktów w sumie, w sumie nawet chyba jeżeli skapuję strefę i zabiję tego Isa, to i tak mi nie starczy, żeby wziąć Adamuła. Musiał to chyba zrobić na jednym życiu w Tygrysie. Go, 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 go. Bum! Nie! Kontuj! O, dobra. 30 sekund.
Niech mnie ktoś osłania! Sprawdź mapę!
Jeszcze 4 sekundy. Oczywiście, patrzcie jaki rage, patrzcie jaki rage, nie? Teraz. A, nie dam się. A. Revenge kill, nie? A. GG. Okej, ale mamy zarobione za to pieniążków dosyć dużo. 600 tysięcy mam na koncie teraz, a ile zarobiłem w ogóle? 63 tysiące. Jezu, to jest masakra. Ludzie, to jest masakra. Lol.
GG. GG. Ale zakochałem się w tym pojeździe teraz. Dosłownie.